Fragmenty z Dzienniczka Świętej Siostry Faustyny od numeru 167 do numeru 183. Listopad 1932 rok. Dziś przyjechałam do Warszawy na trzecią probację. Po serdecznym przywitaniu się z drogimi matkami weszłam na chwilę do małej kapliczki. Nagle obecność Boża zalała duszę moją i usłyszałam te słowa: Córko moja, pragnę, aby serce Twoje było kształtowane na wzór miłosiernego serca mojego. Miłosierdziem moim musisz być przesiąknięta cała. Kochana matka mistrzyni zaraz mnie zapytała, czy odprawiłam rekolekcję w tym roku. Odpowiedziałam, że nie. A więc siostra musi najpierw odprawić przynajmniej 3 dni rekolekcji. Dzięki Bogu w Walendowie były ośmiodniowe rekolekcje, a więc mogłam skorzystać. Jednak zaczęły się trudności co do wyjazdu na te rekolekcje. Bardzo się sprzeciwiała temu pewna osoba i już miałam nie jechać. Po obiedzie weszłam na 5-minutową adorację. Wtem ujrzałam Pana Jezusa, który mi powiedział: Córko moja, wiele Ci przygotowuję łask, które otrzymasz w tych rekolekcjach, które jutro zaczniesz. Odpowiedziałam: Jezu, przecież rekolekcje już się rozpoczęły, a ja mam nie jechać. I powiedział mi: Ty się przygotuj na to, że jutro zaczniesz rekolekcje, a wyjazd twój ja załatwię z przełożonymi. I nagle Jezus znikł. Zaczęłam się zastanawiać, jak to będzie. Jednak w jednej chwili odrzuciłam wszelkie zastanawianie, jak to się stanie, a tę chwilę czasu poświęciłam modlitwie o światło do Ducha Świętego, aby mi dał poznać całą nędzę, jaką jestem. I po chwili wyszłam z kapliczki do swego zajęcia. Za niedługą chwilę matka generalna woła mnie do siebie i mówi mi: Siostro, siostra dziś jeszcze jedzie z matką Walerią do Walendowa, żeby jutro od razu już siostra mogła rozpocząć rekolekcję. A jakoś się tak dobrze złożyło, że jest matka Waleria, więc razem pojedziecie. Za niecałe 2 godziny już byłam w Walendowie.
Chwilę weszłam w siebie i poznałam, że tak sprawy to tylko Jezus może załatwić. Kiedy mnie zobaczyła ta osoba, która się tak usilnie sprzeciwiała, żebym tych rekolekcji nie odprawiła, okazała swoje zdziwienie i niezadowolenie. Ja jednak, nie zważając na nic, skłoniłam się jej serdecznie i poszłam do Pana po wskazówki, jak mam postępować w czasie rekolekcji. Rozmowa moja z Panem Jezusem przed zaczęciem rekolekcji. Jezus mi powiedział, że te rekolekcje będą trochę odmienne od innych. Będziesz się starać o głęboki spokój w obcowaniu ze mną. Usunę wszelkie niepewności pod tym względem. Ja wiem, że teraz jesteś spokojna, kiedy do ciebie mówię, a z chwilą, kiedy przestanę mówić, zaczniesz wyszukiwać wątpliwości. Ale wiedz o tym, że tak utwierdzę duszę twoją, że chociażbyś chciała się niepokoić, nie będzie to w mocy twojej. A jako dowód, że ja mówię do ciebie, pójdziesz w drugim dniu rekolekcji do spowiedzi do tego kapłana, który ma rekolekcję. Zaraz pójdziesz do niego, kiedy skończy konsiderację i przedstaw mu swoje obawy, jakie masz w stosunku do mnie. A ja ci odpowiem przez usta jego, a w ten czas ustaną obawy twoje. W tych rekolekcjach zachowaj tak ścisłe milczenie, jakoby nic wokoło ciebie nie istniało. Mówić będziesz tylko ze mną i ze spowiednikiem. Przełożonych prosić będziesz tylko o pokuty. Ucieszyłam się niezmiernie, że Pan Jezus okazał mi tyle swej życzliwości i tak się zniża do mnie. Pierwszy dzień rekolekcji. Rano starałam się być pierwsza w kaplicy. Przed medytacją miałam jeszcze chwilę czasu na modlitwę do Ducha Świętego i Matki Najświętszej. Gorąco prosiłam Matkę Bożą, aby mi uprosiła łaskę wierności w tych natchnieniach wewnętrznych i abym wiernie spełniła wszelką wolę Bożą. Z dziwną odwagą zaczęłam te rekolekcje. Walka o zachowanie milczenia. Jak zwykle bywa, że na rekolekcje zjeżdżają się siostry z różnych domów.
Jedna z sióstr, z którą się dawno nie widziałam, przyszła do celi i mówi mi, że ma mi coś powiedzieć. Nic jej nie odpowiedziałam, a ona spostrzegła, że nie chcę przerwać milczenia. Odpowiedziała mi: nie wiedziałam, że siostra jest takie dziwadło. I poszła. Zrozumiałam, że osoba ta nie miała do mnie innego interesu, prócz zaspokojenia ciekawej miłości własnej. O Boże, utrzymuj mnie w wierności. Ojciec ten, który dawał rekolekcje, był z Ameryki. Na krótki czas przyjechał do Polski i tak się złożyło, że dawał u nas rekolekcje. Odbijało się w tym człowieku wielkie życie wewnętrzne. Postać jego mówiła o wielkości ducha. Umartwienie i skupienie cechowały tego kapłana. Jednak pomimo tych wielkich cnót, jakie ten kapłan posiadał, doznałam tak wielkich trudności, aby odsłonić swoją duszę co do łask. Bo co do grzechów to jest zawsze łatwo, ale co do łask, to naprawdę muszę sobie wielki wysiłek zadać i to nie wszystko powiem. Pokusy szatana w czasie medytacji. Dziwnie mnie opanował lęk, że kapłan mnie nie zrozumie, to znów, że nie będzie miał czasu, żebym mogła się ze wszystkiego wypowiedzieć. Jak ja mu o tym wszystkim powiem? Żeby to jeszcze do ojca Bukowskiego, to bym to łatwiej uczyniła. Ale tego jezuitę pierwsze widzę. Tu mi się przypomina rada ojca Bukowskiego, którą mi powiedział, że jak odprawiam rekolekcję, to powinnam światła, które mi Bóg zsyła, chociaż pokrótce zanotować, a przynajmniej zdać mu sprawę z tego, chociaż pokrótce. Mój Boże, półtora dnia przeszło mi tak łatwo. Teraz zaczyna się walka na śmierć i życie. Za pół godziny ma być konsideracja, a później mam iść do spowiedzi. Szatan wmawia we mnie, że jeżeli przełożeni powiedzieli, że to życie moje wewnętrzne jest złudzeniem, to po co jeszcze pytać i męczyć spowiednika? Przecież ci powiedziała M. X, że z takimi duszami nędznymi to Pan Jezus w ten sposób nie obcuje. To samo ci odpowie i ten spowiednik. Po co masz o tym mówić? Przecież to nie grzechy. A matka X przecież ci wyraźnie powiedziała, że to całe obcowanie z Panem Jezusem jest marzycielstwem czy histerią. I po cóż masz mówić o tym spowiednikowi temu? Lepiej zrobisz, jeżeli to wszystko odrzucisz, jako złudzenie.
Patrz, tyle cię upokorzeń już spotkało i wiele cię jeszcze czeka, a i siostry wiedzą o tym, że jesteś histeryczka. Jezu! Zawołałam całą siłą swej duszy. Wtem ojciec wyszedł z konferencją. Krótko mówił, jakoby się spieszył. Po skończonej konferencji zasiadł do konfesjonału. Patrzę, żadna z sióstr nie idzie. Zerwałam się ze swego klęcznika i już jestem przy kratce. Nie było czasu na żadne namyślanie się. Zamiast powiedzieć ojcu o swoich wątpliwościach, których mi narobiono w stosunku do Pana Jezusa, to ja zaczęłam mówić te wszystkie pokusy, które są wyżej opisane. Jednak spowiednik od razu spostrzegł całe moje położenie i powiedział: Siostra nie dowierza Panu Jezusowi dlatego, że tak łaskawie z siostrą postępuje. Cóż, siostro, niech siostra będzie najzupełniej spokojna. Jezus jest mistrzem siostry, a obcowanie siostry z Jezusem nie jest ani histerią, ani marzycielstwem, ani złudzeniem. Niech siostra wie, że na dobrej jest drodze. Proszę się starać o wierność tym łaskom i nie wolno siostrze się usuwać od nich. Do przełożonych siostra nie potrzebuje mówić o tych łaskach wewnętrznych wcale, tylko na wyraźny rozkaz Pana Jezusa. I to proszę się wpierw porozumieć ze spowiednikiem. Ale jeżeli Pan Jezus żąda czegoś, co jest na zewnątrz, to po porozumieniu się ze spowiednikiem powinna siostra to spełnić, co żąda Pan. Chociażby siostrę nie wiedzieć, co kosztować miało. A z drugiej strony siostra musi o wszystkim mówić spowiednikowi. Absolutnie innej drogi nie ma dla siostry. Niech się siostra modli o kierownika duchowego, bo inaczej zmarnuje siostra te wielkie dary Boże. Jeszcze raz powtarzam, że proszę być spokojną, na dobrej drodze siostra jest. Nie zważać na nic, ale zawsze być wierną Panu Jezusowi. Mniejsza o to, co kto o siostrze powie. Właśnie z takimi nędznymi duszami tak Pan Jezus obcuje. I im się siostra więcej będzie uniżać, tym Pan Jezus więcej jeszcze będzie się łączył z siostrą. Kiedy odeszłam od kratki konfesjonału, radość niepojęta zalała duszę moją, tak, że usunęłam się na osobne miejsce w ogród, aby się ukryć przed siostrami, a pozwolić sercu na całe wylanie się ku Bogu. Obecność Boża przeniknęła mnie na wskroś i w jednym momencie cała nicość moja zatonęła w Bogu.
I w tym momencie odczułam, czyli odróżniłam mieszkające we mnie trzy boskie osoby. A spokój miałam w duszy tak wielki, że sama bardzo sobie się dziwiłam, jak można było się niepokoić. Postanowienie. Wierność natchnieniom wewnętrznym, chociażby mnie nie wiedzieć, co kosztować miało. Nic nie czynić sama, bez porozumienia się wpierw ze spowiednikiem. Odnowienie ślubów. Od samego rana, kiedy się przebudziłam, zaraz duch mój cały zatonął w Bogu, w tym oceanie miłości. Czułam, że jestem cała pogrążona w Nim. W czasie mszy świętej miłość moja ku Niemu doszła do potęgi. Po odnowieniu ślubów i Komunii Świętej nagle ujrzałam Pana Jezusa, który rzekł mi łaskawie: Córko moja, patrz w miłosierne serce moje. Kiedy się wpatrzyłam w to serce najświętsze, wyszły te same promienie, jakie są w tym obrazie, jako krew i woda. I zrozumiałam, jak wielkie jest miłosierdzie Pańskie. I znów rzekł Jezus łaskawie: Córko moja, mów kapłanom o tym niepojętym miłosierdziu moim. Palą mnie płomienie miłosierdzia, chcę je wylewać na duszę, ale nie chcą dusze wierzyć w moją dobroć. Nagle Jezus znikł. Jednak dzień cały duch mój był zanurzony w odczuwalnej obecności Bożej, pomimo gwaru i rozmowy, jaka zwykle bywa po rekolekcjach. Nic mi to nie przeszkadzało. Duch mój był w Bogu, pomimo że na zewnątrz brałam udział w rozmowach, a nawet byłam zwiedzić Derdy. Dziś zaczynamy trzecią probację. Zebrałyśmy się całą trójką u matki Małgorzaty, bo inne siostry miały w nowicjacie trzecią probację. Matka Małgorzata rozpoczęła modlitwą i objaśnieniem, na czym polega trzecia probacja, i wspomniała, jak wielką jest łaska ślubów wieczystych. Nagle rozpłakałam się w cały głos. W jednej chwili stanęły mi wszystkie łaski Boże przed oczyma duszy mojej, widząc się tak nędzną i niewdzięczną wobec Boga.
Siostry zaczęły mnie strofować. Czego ona się tak rozpłakała? Jednak matka mistrzyni obroniła mnie i powiedziała, że się nie dziwi. Po skończonej godzinie poszłam przed Najświętszy Sakrament i jako największa nędza i nicość prosiłam Go o miłosierdzie, aby raczył uleczyć i oczyścić moją biedną duszę. Wtem usłyszałam te słowa: Córko moja, wszystkie nędze twoje spłonęły w ogniu mojej miłości, jakoby jedno źdźbło wrzucone w niepojęty żar. A tym uniżeniem ściągasz na siebie i inne dusze całe morze miłosierdzia mojego. I odpowiedziałam: Jezu, kształtuj moje biedne serce według Twojego boskiego upodobania. Przez cały czas probacji moim obowiązkiem było pomagać siostrze w westiarni. Obowiązek ten dał mi dużo sposobności do ćwiczenia w cnotach. Nieraz poszłam ze 3 razy z bielizną do niektórych sióstr i to człowiek nie mógł dogodzić. Ale poznałam i wielkie cnoty niektórych sióstr, które zawsze prosiły, żeby im dawać, co jest najlichszego w całej westiarni. Podziwiałam tego ducha pokory i umartwienia. W czasie Adwentu obudziła się w duszy mojej tak wielka tęsknota za Bogiem. Duch mój rwał się do Boga całą swą mocą, jaką ma w swoim jestestwie. W tym czasie Pan udzielił mi wiele światła poznania Jego przymiotów. Pierwszym przymiotem, jaki mi Pan dał poznać, to Jego świętość. Świętość ta jest tak wielka, że drżą przed Nim wszystkie potęgi i moce. Duchy czyste zasłaniają swoje oblicze i pogrążają się w nieustannej adoracji, a jeden ich tylko wyraz największej czci to jest święty. Świętość Boga rozlana jest na Kościół Boży i na każdą w nim żyjącą duszę, jednak nie w równym sobie stopniu. Są dusze na wskroś przebóstwione, a są też dusze zaledwie żyjące. Drugie poznanie, którego udzielił mi Pan, to jest Jego sprawiedliwość. Sprawiedliwość Jego jest tak wielka i przenikliwa, że sięga w głąb istoty rzeczy i wszystko wobec Niego staje w obnażonej prawdzie i nic się ostać by nie mogło.
Trzecim przymiotem jest miłość i miłosierdzie. I zrozumiałam, że największym przymiotem jest miłość i miłosierdzie. Ono łączy stworzenie ze Stwórcą. Największą miłość i przepaść miłosierdzia poznaję we wcieleniu Słowa, w Jego odkupieniu i tu poznałam, że ten przymiot jest największy w Bogu. Dziś sprzątałam pokój jeden z sióstr. Pomimo, że się starałam go sprzątnąć z największym staraniem, jednak osoba ta przez cały ten czas sprzątania chodziła za mną i mówiła: tu proszek, tam plamka na podłodze. Na każde jej skinienie poprawiałam, choć 10 razy to samo, byle ją zadowolić. Nie praca męczy, ale te nieumiarkowane gadania i wymagania. Nie wystarczyło jej moje codzienne męczeństwo, ale poszła do mistrzyni na skargę. Proszę matki, co to za siostra niedokładna, nie umie się pospieszyć. Na drugi dzień poszłam tę samą robotę robić bez słowa tłumaczenia. Kiedy mnie wzięła w swoje obroty, to pomyślałam sobie: Jezu, można być cichą męczennicą. Nie od pracy sił ubywa, ale od tego męczeństwa. Poznałam, że niektóre osoby mają szczególny dar dokuczania innym. Ćwiczą jak mogą. Biedna taka dusza, jak się dostanie pod ich rękę. Nic nie pomoże, rzeczy najlepsze są przenicowane. Wigilia Bożego Narodzenia. Dziś łączyłam się ściśle z Matką Bożą. Przeżywałam jej chwile wewnętrzne. Wieczorem, przed łamaniem opłatkiem, weszłam do kaplicy, aby się w duchu podzielić z osobami drogimi i prosiłam Matkę Bożą o łaski dla nich. Duch mój był cały pogrążony w Bogu. W czasie pasterki ujrzałam małe dzieciątko Jezus w hostii. Duch mój pogrążył się w nim. Choć mała dziecina, jednak majestat jego przenikał moją duszę. Głęboko przeniknęła mnie ta tajemnica, to wielkie uniżenie się Boga, to niepojęte wyniszczenie Jego. Całe święta żywe mi to było w duszy. O, my nigdy nie pojmiemy tego wielkiego uniżenia się Boga. Im więcej to rozważam, myśl urwana.
W pewnym dniu rano po Komunii Świętej usłyszałam taki głos. Pragnę, abyś mi towarzyszyła, jak idę do chorych. Odpowiedziałam, że dobrze. Jednak po chwili, kiedy rozważyłam, że jak ja to zrobię, przecież siostry drugiego chóru nie chodzą towarzyszyć Najświętszemu Sakramentowi, zawsze idą siostry dyrektorki. Pomyślałam sobie, że Jezus temu zaradzi. Za niedługą chwilę przysyła matka Rafaela po mnie i mówi mi: Siostro, siostra będzie chodzić z Panem Jezusem, jak ksiądz idzie do chorych. I przez cały czas, jak byłam na probacji, zawsze chodziłam ze światłem, towarzysząc Panu. A jako rycerz Jezusa starałam się zawsze osznurować żelaznym paskiem, bo przecież tak zwyczajnie nie pasowałoby iść przy królu. I to umartwienie ofiarowałam za chorych.